Cześć, witam was w moim kolejnym filmiku serii z ptasznikami. W tym filmiku przedstawię wam yy, dorosłego samca brach, rasy Brachypelma smithi. Tutaj mam... Yy. Zaraz dam mu robaka. No, słabo widać. A, będzie. O, włoski. Strzelił. Poczekajcie. To wszystko się ulotni. No. Zmykaj, zmykaj. Oj. Ty srogo. Mhm. Włoski tutaj latają. Dobra, teraz dam mu dżownicę. Mam tu dwa opakowania z dżdżownicami. W jednym opakowaniu są większe, a w drugim mniejsze. Tylko czekajcie, czterdzieści, piętnaście sztuk, to chyba większe są. Tam gdzie jest mniejsze, czekajcie. Czekajcie, pójdę po pensetę. O, jest. No, strzela włoskami. Mhm. Ojej. A, zaraz wlezie. Strapiam. A masz. No. A jak mu nalewałem wody, to chciał zaatakować, ale jak robak, to nie. Dobra, może później się namyśli. Zjeść tego robaka.
Mm. Tak. Gdzie on tam idzie? No, z trzema woskami. Dobra, zamkniemy pojemnik. <clears throat> Zamknę ten pojemnik tutaj. Ojej, jak to się zamknąć? No dobra. O, no. Zamknięte. Tylko na razie w takim terrarium. Później mu kupię coś większego. Większe akwa. Znaczy też mam w piwnicy akwarium, to zobaczę. Może do tego go przesadzę do innego. To jak będzie miał inne akwarium, to nagram, wrzucę na YouTube i wam pokażę. Tutaj z tyłu, jak widzicie, ma y, stropian, który jest pokryty klejem, a na ten klej torf kokosowy, trochę pomieszany taki torf kokosowy z zwykłym piachem. No tutaj też mi się kamień przylepił, to tam z kamieniem. Tutaj miska na wodę. Hmm. Trochę piachu w niej jest, bo powalał tutaj torf kokosowy. Hmm. Co tam bym mógł jeszcze wam powiedzieć? A, i chodzi mi jeszcze o jednego użytkownika, który daje bardzo głupie komentarze, Tuńczyk dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Więc tak, Tuńczyk, nie dawaj więcej takich komentarzy. Żenujące są po prostu. Żal mi cię. I tyle ci powiem. Biedronka jest po twojej stronie. A wam, oprócz Tuńczykowi, dzięki za obejrzenie mojego filmiku, zadanie komentarzy. Komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie moje więcej filmików. Dzięki, na razie, pa.